Pokażę Wam, co mam w zamrażarce, dlatego że dobrze mi się sprawdza to, co mam w zamrażarce. Ua. Zacznijmy od góry. Tutaj mamy szufladę mydła. <laughs> Masła. Jemy masło. Sporo. I nigdy nam nie brakuje. Kupujemy dużą pakę, zostawiamy sobie dwie, trzy kostki, resztę mrozimy. A teraz pokażę to, z czego jestem najbardziej dumna i tak polecam. Cała szuflada. To są zamrożone owoce jagodowe. Cała! Dlatego teraz nagrywam ten filmik, ponieważ jest styczeń, chcę zacząć jeść. I chciałam <laughs> pokazać, że naprawdę co roku zamrażam całą szufladę. To są wiśnie na przykład, czarna porzeczka moja ulubiona, w sezonie kupuję. Najsmaczniejsze są te owoce jagodowe. Mają najsmaczniejszy smak. Inne to są za duże, jabłka są za duże, brzoskwinie się dobrze nie mrożą, ale wszystkie jagodowe są przepyszne i teraz całą zimę codziennie będę rozmrażać woreczek. To są jeżyny, wiśnie, aronia. Czarnej porzeczki jest mam najwięcej, bo w sezonie ona kosztuje raptem siedem złotych za kilo. Najwygodniej się ją właśnie mrozi. Tutaj są porzeczki z działki, takie malutkie, malinki, czerwona porzeczka, agresty z działki. Tu mam jeszcze w ogóle korale są z jarzębiny, borówka amerykańska, truskawki. Mam e, taką tradycję, że na urodziny mojego męża w lutym robię koktajl truskawkowy, bo on lubi. Najwięcej jest czarnej porzeczki, bo uwielbiam ją. I teraz codziennie ten woreczek będę rozmrażać. Yeah. Cała ta szuflada to jest mięso. Kupujemy na wsi ekologiczne kurczaki. Trochę też mięsa na zupę, wołowina. Tutaj więcej mięsa. Albo jakieś danie gotowe. Tutaj jest na przykład sos z pieczonego obiadu, tutaj jest ryba, mięso. Zaraz to pochowam. Tutaj jest jarmuż świeży, a tutaj jest fasolka szparagowa, którą też kupowałam w sezonie. To jest co? To jest jakiś wyciśnięty sok z mm, winogron z działki. No i jeszcze mam, muszę to pokazać, bo przestałam to jeść, ponieważ chciałam to pokazać. To jest bez sensu, muszę zacząć jeść. A, nasypałam się lód. Dobrze, trudno. To jest e, pokrojony koperek i pokrojona pietruszka w sezonie. Pachnie pięknie. No i właśnie mm, ta karteczka, to jest napisane pietruszka i koperek, żebym pamiętała, że mam w zamrażarce pietruszkę i koperek. Dobrze, to jest moja zamrażarka. A co wy macie w zamrażarce? A rabarbar też się fajnie mrozi. Umyty rabarbar obieram i kroję przed zamrożeniem, bo po rozmrożeniu jest taki zwiędnięty i puszcza dużo soku. A teraz jest taki chrupki i łatwo go kroić. Pa, pa!